Witajcie, ja jestem Trolek i dzisiaj jest pierwszy odcinek kursu programowania w C Sharpie. Na początku krótko opowiem o tym języku. Jest to język dosyć łatwy i można się go łatwo nauczyć. Mogę Wam tylko tyle powiedzieć. Drugą sprawą będzie zaopatrzenie się w kompilator, czyli program, w którym będziemy mogli w ogóle cokolwiek robić. Ja polecam osobiście MonoDevelopment. Develop. Jest to program, który wspiera Unity, który ma w sobie Unity 3D i jak widzicie, możecie pisać w rozszerzeniu CS, czyli C Sharp. Również jest możliwość pisania w JavaScriptie i w innych językach. Więc to jest najlepsza platforma dla programisty. Co trzeba zrobić, aby takie coś pobrać? Schodzicie niżej i klikacie Download. I tak, przenieść was do takiej strony. Jak widzicie, MonoDevelopment jest dostępny na Linuxie, Windowsie oraz Macu. I tak, aby pobrać w ogóle program, wybieracie to Download Xamarin Studio. Wybieracie to, pobieracie i instalujecie. I będziecie jeszcze musieli mieć Net Framework. Jeśli nie macie to, to nie instalujcie. Jeśli nie macie, to pobierzcie, zainstalujcie. No i tyle z tego wszystkiego. Możemy sobie internet zamknąć. I tak przedstawia się interfejs graficzny programu już po uruchomieniu. Jeśli Wam tu wyskoczy jakieś pole z update'em programu, zupdate'ujcie program, ponieważ to jest ważne. No i co? My się zabieramy za tworzenie już programu. Musimy kliknąć New Solution, po czym wybrać w inne.net, wybrać projekt konsolowy i tutaj wybrać C Sharp, czyli C, taki hashtag. Na razie będziemy robić projekty konsolowe, żeby się nauczyć od początku. Klikamy Next. Tu mamy nazwę projektu. No, czyli wpiszemy sobie odcinek pierwszy. Położenie. Wybieramy sobie położenie, gdzie będzie po prostu zapisywane nasze projekty. Ja tu zapiszę sobie. A co tam? Zapiszę sobie tam, gdzie jest. Klikamy Create w wybraniu lokalizacji. Chwileczkę potrwa. Okay. Jak widzicie, możecie również tworzyć aplikację na telefon, bo to jest program deweloperski. Jak mówię, możecie go spotkać w Unity. Ok, i pojawi nam się coś takiego. Powiecie pewnie, no, Jest tu jakiś kod, rezygnuję, wychodzę z filmiku. Nie, czekajcie. Po pierwsze ścieramy to wszystko, bo to jest nam niepotrzebne. Zacznijmy pisać sami od nowa. Więc tak, zaczynam. Jeśli ktoś nie wie, co tutaj piszę, zatrzymajcie filmik, przybliżcie sobie ekran, powiększcie sobie i przeczytajcie, co tu piszę. A najlepiej to zatrzymajcie w ogóle filmik i pobierzcie kompilator. Ok, bez dłuższego przedłużania, oczywiście wielkość liter w tym ma znaczenie, więc piszcie dokładnie to samo co ja. Więc piszemy sobie pierwszą funkcję, czyli using system i średnik na końcu. Ta funkcja jest to funkcja, która otwiera program, otwiera w ogóle, zaczyna nasze programowanie. Kolejną ważną opcją będzie namespace, czyli nazwa, tak jakby, no nazwa po prostu. Ja polecam to nazwać nazwą projektu, czyli odcinek 1 w moim przypadku. Następnie zjeżdżamy niżej. Wcześniej sobie wpisujemy klamrę. Potem zjeżdżamy niżej i teraz stworzymy sobie klasę. Wpisując class i wpisujemy tutaj klasę, czyli na przykład Odyssey. Nie używam, oczywiście w kodzie nie możemy używać polskich znaków, bo wtedy program nam się rozsypie. Znowu Enter, znowu klamra, znowu Enter, teraz piszemy tak. Static void main. Co to jest to main? Main to jest główna funkcja, ponieważ gdy uruchomicie program, program szuka tej funkcji main. Jeśli jej zabraknie, program nie będzie działał. I robimy dwa nawiasy. Dobra. I teraz pod static znowu klamra, enter, klamra. I teraz zaczyna się cała zabawa. Tutaj będziemy teraz się zajmować tym, co się będzie pojawiać na ekranie. Na pierwsze co, musimy napisać console, oczywiście z dużej litery. No come on, Jezu. Sorki, tak może być, ponieważ program kompiluje, jeszcze się w tle, jeszcze kompiluje po prostu projekt i to nie wina komputera, tylko projektu. Write line, czyli żeby wypisało w linii, console write line. No i teraz robicie nawias i średnik na końcu, a w nawiasie wpisujecie dwa cudzysłowie i tu w tych środku cudzysłowiach możecie napisać tekst, który się ma pojawić na ekranie. Ja na przykład napiszę cześć albo hello. Jak mówiłem, nie można używać polskich znaków, ale w takich tekstach no teoretycznie można. Ale tak, napiszę hello Po prostu napiszę hello i napiszę po prostu, a nie, dwukropków też nie piszemy, bo to oznaczałoby rozpoczęcie kolejnej funkcji. Później piszemy znowu console, jeśli możemy to sobie udoskonalać, kropka, write line. Znowu to samo. Nie zrobiła się spacja. Ok, no i na przykład teraz napiszemy sobie równa się, o tak o, żeby tak podkreślić to, potem znowu console kropka write line. No i znowu nawias, średnik, spacja, znowu dwa T. I teraz kolejna, na przykład, nie wiem, jak tam u ciebie. Ok. I znaku zapytania nie jestem pewien, czy można używać, ale chyba można. Ja sobie tak tutaj napiszę. My się będziemy w tym kursie uczyć tak trochę nie po kolei, ponieważ następną rzeczą będą to case'y, które już będą dosyć trudne, więc notujcie sobie to wszystko, co ja tutaj robię. Ja to robię, żebyście po prostu wiedzieli, co ja tu robię. Console.write line, czyli wypisz w linii. O. No i to znowu wpiszemy. Dobrze. Ok. Jeśli czekacie na tą część, gdzie będziemy robili rozmowę z komputerem, to spokojnie ta chwila na pewno nastąpi. Ja umiem C Sharp, więc... Ale wszystko od podstaw, dobrze? Wszystko od podstaw, ok. I na koniec, jak już się w tym wszystkim pobawimy, musimy wpisać bardzo ważną opcję, a mianowicie console.read key, czyli wczytaj klawisz. Bo pewnie możecie wiedzieć, że po każdej funkcji, szybko sobie sprawdzę, czy wszystko dobrze mam wpisane. Tak, wszystko ok. Ponieważ po wpisaniu tej funkcji program czeka, aż wciśniecie dowolny klawisz. Ja tu jeszcze wpiszę console.write line. Ok. No i wpiszę sobie, aby zakończyć program, wciśnij dowolny klawisz. Tu właśnie jest problem z C, więc w notatniku sobie zróbcie C i wklejcie. Ok, no i tak. No i potem musimy zakończyć wszystkie funkcje, czyli robimy tak. Jeden backspace, klamra, enter, jeden backspace, klamra i Enter, jeden backspace, klamra. I tak powinien wyglądać wasz kod programu. Teraz, aby upewnić się, czy działa, klikamy ten przycisk, wybieramy sobie opcję debug, nie release, tylko debug. No i tak, wciskamy albo F5, albo ten przycisk. Ja wcisnę ten przycisk i widzicie, tu buduję. Jeśli chcecie mieć program tak w części po polsku, to pokażę, jak to osiągnąć. Ok, ja sobie tu powiększę tylko konsolkę, bo mało mam dosyć. Ok, i jak widzicie, jest napis hello, jest. Jest równa się jest. I jest tak tu, jak tam powinno tutaj być. Tam u ciebie. Ok, to sobie program zakończę. Jak tam u ciebie. No, jeszcze sobie raz dopiszę tutaj, bo coś. Ok. Równa się. Też jeszcze równa się. I dopiero teraz możemy skompilować program, żeby działał. Debug, compile. Ok, jak widzicie, mamy wszystko jak tam u ciebie. Dobrze. Aby zakończyć program, wciśnij dowolny klawisz. Wciskam teraz dowolny klawisz, na przykład 2. Jak widzicie, zakończono nasz program. Aby taki program mieć na komputerze, wybieram po prostu build i wybieramy sobie build all. Klik. No i buduję wtedy, budowanie udane. No i co? Ja sobie wejdę w pliki tego projektu. Project, odcinek pierwszy. OK. I wchodzimy tak w bin, debug i tu mamy nasz plik exe, który możemy otworzyć. Jak widzicie, mamy to wszystko wyświetlone, dowolny klawisz działa. Więc tak, wchodzimy tam, gdzie po prostu zapisaliśmy project i wchodzimy w nasz projekt. Jeszcze raz ten folder, bin, debug i tu mamy, jeśli chcemy program wydać, to po prostu tutaj wchodzimy, build, build all, czekamy, aż się zbuduje. Kiedy udane, wchodzimy tutaj i najlepiej cały ten folder project kopiujemy sobie, pakujemy i możemy wtedy wysłać komuś. Wtedy ktoś będzie musiał tu wejść, tu wejść, tu wejść, debug i wtedy wybrać tą opcję. No i co? To było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania i za, myślę, 5 łapek do góry pod tym odcinkiem i będzie odcinek już, w którym pokażę ciekawszą rzecz, czyli jak zrobić case'y, czyli case'y, które przechowują dane. Więc co, to cześć!